Siema, z tej strony Gedzu, jest ze mną Spiffy.
Siema.
No to dzisiaj wam pokażemy zlikowany folder modyfikacji Tobiasza Gaminga. A było tam bardzo dużych ciekawych rzeczy, na przykład Trąbiarz Changer, <laughs> który działa tak, że na przykład wpisujemy sobie trąbacz, nie wiem, dwa i przesuwa nam przeciwnika o dwie kratki do przodu, czyli na przykład na filmach jest niewykrywalny i w ogóle jest niewykrywalny, dlatego jeszcze przejdziemy później, bo na przykład wpiszemy sobie z powrotem trąba na przykład jeden, łup, kolegę i jest niżej kratki.
O.
O, chodź pokażemy, jak to w praktyce działa, co może?
Zapomniałeś, do, zapomniałeś dodać, że mod jest podobny do Misplace'a i jednak niewykrywalny.
No właśnie. No właśnie, bo Misplace da się wykryć, a tego moda już nie. Pokażę, jak to w praktyce działa. Ubijemy z oponenta. O, chyba kolega.
Jasna cholera. Widać jak, jak Tobiasz, totalnie jak Tobiasz.
Jeśli na przykład kolega podejść nie może, jest bez podejścia wariacik. O, łup, tu go walimy.
Widzicie to jak Tobiasz versus Scream totalny.
Bez kitu.
Kurwa.
Normalne P V P, normalne P V P, o co ci chodzi? Dobra, to pokażę wam ten smaczek ostatni.
Co, co myślisz, że Misplace'a mam?
Patrzcie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Idziemy sobie tu elegancko. Tu pyk, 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 pulpit. Wpiszemy sobie procent A P P, data procent. Idziemy do modów. <clears throat> Pyk, widzicie? Patrzcie, dwadzieścia K B. Na przykład i ten mod jest niewykrywany. Robicie shift plus delete, łup. Patrzymy sobie tutaj elegancko. O, i jest gościu piętnaście i teraz patrzcie to. Teraz wam pokażę. Gotowi jesteście? Bo to jest gościu szok dla was. Pa. Łupniemy go. Ło! I znowu jest normalna ilość kratek. Ale mi nie wykryje. No. To dzięki. Damy, nie wiem, mod folder damy na osiemdziesiąt lajków. Jak ktoś chce kupić mody, to dwadzieścia PayPala na TeamSpeaku będzie w opisie.
Tobiasz Gaming się chuja.
Elo. Elo wszystkim.
Elo.